Clean is good, sanitized is better.
Mateusz, po pierwsze gratulacje z powodu podpisania kontraktu. Kiedy w ogóle się o tym dowiedziałeś i jaka była wtedy twoja pierwsza myśl?
No, wiedziałem się w sumie po pierwszym tygodniu naszych przygotowań jako MOSM. Dokładnie nie pamiętam, kiedy to było, ale no jakoś po 10 maja, coś takiego, dostałem telefon od trenera Kwiatkowskiego, że pan Matczak chce ze mną porozmawiać i że mamy dogadać się w kwestii kontraktu. No i w sumie tak się o tym dowiedziałem, no. Nic więcej.
A twoja pierwsza myśl, co wtedy sobie pomyślałeś, takie spełnienie tych dziecięcych marzeń?
W sensie, no wiadomo, jakoś tam od małego zawsze, zawsze chciałem, żeby w końcu wylądować po tej drugiej stronie lodowiska, tam w szatni seniorów. No i żeby tam się jakoś dobrze w miarę pokazać, nie? Coś tam poćwiczyć, potrenować, pograć czasami jak wyjdzie i się wybić, między innymi.
A co dla tak młodego zawodnika, kiedy przychodzi na treningi z pierwszym zespołem, jest największym wyzwaniem?
No na pewno to, żeby się tam dobrze wgrać w drużynę, żeby nie było jakimiś tam, nie wiem, kłótni, tylko w miarę dobre relacje. No i żeby no nie pokazać się z tej złej strony, nie? Z tej najlepszej, wiadomo, no, że w formie jest, że się tam jakoś wplasuje w tą drużynę i że nie będzie problemów w przyszłości, nie?
Jak sobie tak myślałeś, jak to wejście twoje do szatni będzie wyglądało na pierwszy trening, zastanawiałeś się, czy trzeba powiedzieć dzień dobry, czy trzeba zwracać się per pan i w jaki sposób generalnie się zachowywać?
No nie do końca, bo już tam z chłopakami trenowałem od, no niekiedy tam w tamtym sezonie. No już długo z nimi byłem, bo tak z półtora roku. No i tam z połową się znałem praktycznie, no to normalnie cześć, no to jak już nowych tam poznałem, to też jakoś nie miałem, się nie krępowałem, żeby powiedzieć cześć i tak dalej i normalnie, nie? Pomimo to, że są ode mnie starsi o 10 lat, więc no normalnie.
Jest na pewno tyle łatwiej, że jest także wielu młodych zawodników, z którymi miałeś okazję grać w przeszłości, między innymi w drużynie MOSM-u Tychy.
No dokładnie, między innymi z Jankiem Krzyżkiem, z Oliwierem Kasperkiem też długo już graliśmy ze sobą. No i oni mi też tak jakby pomogli wejść lepiej w tą drużynę. Wiadomo, jeszcze nie jestem na takim etapie, że już jestem tak jakby z nimi zżyty, jak na przykład pan Ciura albo pan Gościński. <laughs> Pan. No ale no, jakoś tam próbuję się tam wplasować w nich, nie? Żeby było w miarę okej.
Jeśli chodzi o takie twoje plany, nadzieje, z czym przychodzisz tutaj do GKS-u Tychy, jak generalnie te najbliższe miesiące będą wyglądały, będziesz w kadrze pierwszego zespołu, ale czy nadal tak, że będziesz występować w tych zespołach młodzieżowych?
Wydaje mi się, że na pewno. Konkurencja jest duża. Kamil, Tomas to już w ogóle, no trochę mi zajmie, żeby tam powyprzedzać kolegów, ale no na pewno te pierwsze kilka tygodni, może miesięcy, na pewno nie wydaje mi się, żebym się tam dostał, ale mam duże ambicje i mam nadzieję, że to w końcu podam zadaniu.
Wspomniałeś o Kamilu, wspomniałeś o Tomku, a kto generalnie jest takim twoim wzorem, jeśli chodzi o bramkarzy? Masz kogoś, na kim się wzorujesz?
No jest bramkarz z NHL-a, Carey Price z Montrealu. Jest taki dla mnie dość, no takim autorytetem w sumie. Od małego go tam gdzieś oglądam, jak tam na meczach mu idzie i tak dalej i w miarę się staram na nim wzorować mniej więcej te ruchy i tak dalej. Też dużej różnicy między nami nie ma, bo kilka centymetrów, więc podobne warunki mamy. Więc no od niego dużo biorę.
Od tego może powinniśmy zacząć, ale tym skończmy. Wyobraź sobie, że przychodzisz na rozmowę kwalifikacyjną i musisz się jak najlepiej zaprezentować. Jak swoją dotychczasową przygodę z hokejem mógłbyś opisać?
<laughs> No różnie, były wzloty, były upadki, ale no ważne, że się nie poddałem. Miałem kilka sezonów takich, że rzeczywiście nie było za dobrze. No ale od dwóch sezonów wychodzę na taką prostą, że pokazuję poziom, staram się przynajmniej pokazać ten poziom. Miałem tam jakieś występy w kadrze narodowej w tamtym sezonie i postarałem się pokazać jak najlepszej strony.
Radek Galant mówił w jednym z wywiadów, że bardzo się cieszy z obecności właśnie młodych zawodników, bo dzięki temu czuje oddech na swoich plecach. Wiem, że ty sobie całkiem nieźle na tych treningach radzisz. A jak to z perspektywy młodego zawodnika wygląda? Czy ty podpatrujesz, jak ci starsi zawodnicy się zachowują, jak ćwiczą i co konkretnie robią?
Znaczy wiadomo, i zawsze mam tak, że jak widzę na przykład małe biegi i widzę kogoś przed sobą, to staram się go wyprzedzić, żeby być jakby tak trochę nad nimi, wiadomo, nie? Żeby też nie odstawać za bardzo, ale też jakby starać się być jakby nad nimi. Wiem, że daję radę wytrzymałościowo, bo też nie dużo pracowałem sam. No i chcę właśnie pokazać, że jednak nie jestem taki młody, że tak bardzo odstaję, tylko że potrafię i chcę być nad nimi.